Dobra downy, dziś nauczę was, jak strzelać z wibratorów, jak z wami skończę to będziecie tak dobrze z nich strzelać jak Pamela Anderson. Ale z ciebie powolny kondon, idź do piwnicy, gdzie jest ten down z Izraelu, on ci da jakieś wibratory. Dobra, bierz to gówno, mi już nie jest potrzebne, mam swojego. Dobrze Wacku, idź strzelać z tego wibratora, bo jak nie to się podniecę. Tam masz dwie lalki do ćwiczeń, na co czekasz, strzelaj do nich z wibratora. Jak zestrzelisz wszystkie czapeczki Hitlera, to zdasz na kondona roku i będzie happy.